Posmak dzieciństwa. Cukierek bez papierka gryzie moje usta. Wargi obklejone pajęczyną kłamstw wbijają igły. Dogorywam w bólu. Krzyk na ostatnim piętrze, skacze. Parapety mdleją. Okna mieszają farbę. Żaluzje koją rany. Czy mogę je nie podnosić? Chodnik, plac budowy. Gdzie są robotnicy? Twarz zrzuca skórę. W ustach węże, oczy zaszyte. Płaczę. Zasłony opadają, grzebią problemy. Tulę je mocno. Nucę kołysankę. Dorosłe dzieci prawią kazania. Krzyk upada. Sączy się krew. Biją brawa. Pluszowy miś chowa się na dachu. Bierze rozbieg. Na balkonach cisza. Spada.